Witajcie bambiniaki. W tym tygodniu przenosimy się na gospodarstwo wiejskie. Czy ktoś z Was był kiedyś na wsi? Ja byłam. Jeżeli byliście, to przypomnijmy sobie teraz, jakie zwierzęta można tam zobaczyć. A jeżeli jeszcze nie byliście, to mam nadzieję, że uda nam się kiedyś pojechać na gospodarstwo wiejskie razem. Zapraszam Was dzisiaj na zajęcia plastyczne, podczas których przygotujemy krowę, kurę z pisklętami i świnkę. Do pierwszej pracy będą Wam potrzebne biała kartka papieru, kartka w dowolnym kolorze, byle nie biała, czarna kartka papieru, ołówek, czarny pisak i kilka przedmiotów, które mają kształt koła. Zobaczcie, ja mam doniczkę, świecę, zakrętkę od dezodorantu. Będą nam potrzebne różne rozmiary kół, tak żebyśmy mogli zrobić brzuch, głowę, kopyta i uszy naszej krowy. Zabierajmy się do pracy. Będziemy potrzebować jednego największego koła na brzuch krowy, kolejnego mniejszego na głowę, czterech małych kółeczek na kopyta krowy i dwóch jeszcze mniejszych na uszy. Wybierzcie największe koło, które przygotowaliście i odrysujcie na białej kartce papieru. Obok odrysujcie koło, które będzie głową. Cztery koła na kopyta i dwa malutkie na uszy. Teraz wycinamy wszystkie koła. Kiedy wszystkie koła są już wycięte, przygotowujemy sobie naszą kolorową kartkę, kładziemy ją poziomo bok, bok i zaczynamy tworzyć naszą krowę z kółek. Bierzemy pierwsze największe koło, czyli brzuch, i składamy je na pół. To będzie brzuch naszej krowy. Następnie bierzemy mniejsze koło, czyli głowę, i przykładamy ją w miejsce, w którym krowa ma głowę. Następnie cztery koła, które będą kopytami naszej krowy, składamy je na pół. 1, 2, 3, 4. I najmniejsze dwa kółeczka, czyli uszy. Składamy je na pół i układamy przy głowie. Teraz musimy przykleić wszystkie elementy. I uszy. Jeszcze nie przypomina to krowy, ale poczekajcie chwilę, zaraz będzie gotowa. Bierzemy czarny pisak lub czarną kredkę i dorysowujemy nogi. Do każdego kopytka cienką czarną nogę. Krowa powinna mieć też oczy. Możemy dorysować też pyszczek, dwie dziurki w nosie. Czego jeszcze brakuje naszej krowie? Dokładnie, ogona. Krowa ma długi ogon zakończony małym pędzelkiem. Czy to już wygląda jak krowa? Nie, oczywiście. Krowa ma jeszcze dużo czarnych łat. Możecie je narysować pisakiem lub czarną kredką, albo wyciąć z czarnego papieru. Pamiętajcie, że łaty nie mają konkretnego kształtu, więc możecie wycinać jaki tylko kształt przyjdzie Wam do głowy. Ja na przykład wytnę coś takiego. I mam pierwszą łatę dla mojej krowy. Przygotuję jeszcze dwie. Moje łaty przypominają mi trochę chmurki. Wytnę jeszcze jedną małą na głowę krówki. Na przykład tu. Przyklejamy łaty. Krowa może mieć też brązowe łaty. Jeśli nie macie czarnej kredki lub czarnego papieru, krowy mają też łaty w kolorze brązowym. Moja krowa jest już prawie gotowa, ale chciałabym jeszcze, żeby miała czarne kopytka. Dlatego wezmę czarną kredkę i pokoloruję kopytka na czarno.
Nie musi być dokładnie, bo jeżeli obejrzycie sobie zdjęcia krów, to ich kopyta są jasno-czarne, jasno-brązowe. Nie mają jednego koloru. Dodatkowo pomyślałam sobie, że moja krowa będzie miała jedno ucho czarne. Moja krowa gotowa. Do zrobienia drugiego zwierzątka, którym będzie świnia, potrzebujemy nasz stały zestaw, czyli czarny pisak, ołówek, czarna kredka, klej, nożyczki, dwie kartki różowego papieru i butelkę po wodzie mineralnej. Pamiętajcie, że jeżeli nie macie w domu kolorowego papieru, zawsze możecie wziąć białą kartkę, pokolorować ją na różowo i będzie wyglądała prawie tak samo jak ta. Butelka musi być pusta, żeby łatwiej było nam ją przygotować do pracy. Różową kartkę musimy położyć poziomo, na niej kładziemy butelkę i sprawdzamy, czy wystarczy nam jedna kartka, aby całą butelkę obkleić różowym papierem. Mi wystarczy, moja butelka nie jest duża, dlatego teraz jeden koniec kartki posmaruję dość mocno klejem. Wystarczy taki pasek. Teraz powoli będę zawijać butelkę w kartkę, tak żeby gwint z korkiem wystawał poza kartkę, bo będzie to ryjek naszej świnki. Dociskam i brzuch gotowy. Naszej śwince brakuje jeszcze uszu. Biorę drugą różową kartkę i próbuję narysować na niej dwa trójkąty. Uszy świni przypominają trójkąt. Wycinamy oba trójkąty.
Trójkąty gotowe. Teraz dla ułatwienia narysujcie sobie dodatkową linię na dole każdego z trójkątów i spróbujcie złożyć wzdłuż niej ucho. Jedno i drugie. Teraz te wąskie paski, które nam tutaj powstały, smarujemy klejem. Bierzemy naszą świnkę, obróćmy ją tak, żeby nie było widać łączenia kartki i na górze przyklejamy z jednej strony jedno ucho, stawiamy je do góry i z drugiej strony drugie ucho. Mocno dociskamy i podnosimy. Świnka wygląda już prawie jak prawdziwa, ale czegoś jeszcze jej brakuje. Na pewno nie może jeszcze na Was popatrzeć, dlatego dorysuję jej oczy. I jak wszyscy doskonale wiemy, świnka ma jeszcze charakterystyczny świński ryjek. Jest on okrągły, ale brakuje w nim dwóch dziurek. Już teraz na Was patrzy, może nawet Was czuje. Ojej! Zapomniałam o bardzo ważnej rzeczy dla każdej świnki. Przecież nasza świnka nie ma jeszcze ogonka. Czy wiecie, jaki kształt ma ogon świnki? Jest sprężynką. Jak zrobić taką sprężynkę? Już Wam pokazuję. Bierzemy jeszcze raz naszą różową kartkę i odcinamy z niej wąski pasek. Nie musi być aż taki długi, bo ogon świnki taki długi nie jest. Wezmę połowę paska i teraz spróbuję zwinąć go w ślimaki. Ślimaczek zwinięty, więc teraz go troszeczkę rozprostuję i zobaczcie, powstała nam sprężynka. Przypomina ogon świnki. Przyczepię jej, żeby była już całkowicie gotowa.
Ostatnim zwierzątkiem, które razem wykonamy, będzie kura, a właściwie kwoka ze swoimi małymi pisklętami. Będziemy potrzebować do tego brązowej i żółtej farby, kartki papieru może być biała, kredek, pędzla i ołówka. Zaczynamy. Brązową farbą pomalujcie swoją jedną dłoń, całą od środka. Kiedy cała dłoń jest pomalowana, bierzemy kartkę i odbijamy na niej naszą dłoń. Mocno dociśnijcie. To nasza kwoka. Jeszcze nie jest gotowa. Za chwilę dołączę do niej pisklęta. Teraz przygotowujemy żółtą farbę, w której będziemy maczać już jedynie jeden palec. Żółta farba gotowa i robimy małe pisklęta. Moja kwoka będzie miała 4 pisklęta. Poczekajmy, aż farba wyschnie. Kiedy farba wyschnie, bierzemy się za dorabianie części ciała, których brakuje naszym zwierzątkom. Kura na pewno potrzebuje dzioba. Dorysowujemy jej dziób pomarańczowy lub czerwony w kształcie małego trójkąta. Potrzebuje nóg. Dwie nogi, każda z nich ma po 3 pazurki. Na głowie każda kura nosi niewielki grzebień. Ale żeby mogła pilnować swoich piskląt, potrzebuje jeszcze oczu. Rysujemy jedno, bo kura stoi do nas bokiem. To samo musimy zrobić z naszymi pisklętami. One mają mniejsze dziobki, mniejsze nóżki, też mają pazurki. Nie mają za to grzebienia. Grzebienie wyrosną im dopiero jak staną się dorosłymi kurami. Ale brakuje im jeszcze oczu.
Proponuję, żebyście naszej kurce i jej pisklakom dorobili może trawę, którą pisklęta będą mogły poskubać, może jakieś ziarna. Możecie też narysować chmury i słońce na niebie. W końcu mamy wiosnę. Moje zwierzęta są już gotowe. Myślę, że chętnie zamieszkałyby na jakiejś wsi, ale równie chętnie zobaczyłyby przez telefon lub komputer swoich przyjaciół, których wykonacie we własnych domach. Dlatego razem z krową, świnią, kurą i pisklętami bardzo proszę i czekam na Wasze prace. Przysyłajcie zdjęcia i filmy. Pozdrawiam, widzimy się w czwartek.